Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem milosztor i zapraszam Was na kolejny odcinek z Dirta Trójki. Ten odcinek będzie chyba jednym z najdłuższych jak do tej pory, dlatego że dzisiaj chciałem Wam pokazać event, który nazywa się World Tour. To jest taki event, który odblokowuje nam się po przejechaniu iluś wyścigów w danym trybie, w danej kategorii. I tak właśnie odblokowałem już tryb Rally, Rally Cross, tu mamy Land Rush i są do odblokowania jeszcze trzy. Oczywiście tam jest właśnie Gymkhana pewnie, jeszcze jest Ray Blazer i coś jeszcze, ale już dokładnie nie pamiętam. My dzisiaj przejdziemy sobie Rally. Mamy tutaj właśnie kilka takich eventów World Tour, to jest jakaś trasa światowa, można powiedzieć. No i jak zobaczycie, każdy z tych eventów składa się z 5 chyba odcinków. 5 i mniej, czy wszystkie z 5? Chyba z tego co widzę, tak, z 5 wszystkie. Zatem pojedziemy sobie dzisiaj w Finlandię. Nie wiem, czy tutaj pokażę Wam wszystkie te wyścigi, czy tylko wybiorę kilka z nich, ale na pewno od czasu do czasu taki odcinek właśnie dłuższy się pojawi, w którym jeżdżę taką masę wyścigów właśnie. Zatem wybierzmy sobie Rally Finland. Tutaj jak widzicie mamy dostępne chyba wszystkie auta tak naprawdę i dostaniemy tutaj za to 5000 expa, co jest na pewno dużo. Ja jeszcze tego nie jechałem, więc zobaczymy, jak to się tu będzie prezentować, jak tutaj będą przedstawiać mapy i tak dalej. Zatem zobaczmy, co my tutaj mamy za auta. Tak sobie przejrzę, to jest Open, Ford Fiesta, Subaru Impreza. Chciałem pojechać jakimś autem, którym jeszcze nie jechałem, bo Subaru, Fordem już jechałem, Peugeotem tak samo, lata 90, Ford Escort, Lancia Delta, Toyota Felicia, znaczy Celica, Ford Escort, tym chyba nie jechałem, co? Tak mi się wydaje. A jeszcze zobaczę sobie grupa B, MG Metro to chyba ostatnio jechałem, Renault 5 Turbo. Okej, przejedźmy się może właśnie tym Fordem Escortem, bo chyba nie kojarzę, żebym nim kierował. Zatem jedziemy nim. Oczywiście pewnie im nowsze auto weźmiemy, tym więcej możemy zarobić doświadczenia. Ale tak jak
Totally owning the competition in every Event. Show no mercy.
Ale tak jak wspominałem, ja chcę Wam pokazać po prostu jak najbardziej różnorodne tutaj trasy i pojazdy. Zatem jedziemy tym Fordzikiem. Okej, to już bez zbędnego oczekiwania włączmy sobie trasę. No i na spokojnie sobie jedziemy. Dobra, zmienimy sobie jeszcze kamerę na wewnątrz, żeby bardziej klimatycznie było. No i w końcu naszego pilota słyszymy, bo w ostatnich dwóch odcinkach jechaliśmy osamotnieni. Taki rodzaj właśnie wyścigu był.
Keep right. Medium left long onto
Nie wiem czemu, ale bardzo podobają mi się właśnie te trasy w Finlandii, bo one są dosyć zróżnicowane. Zobaczcie, że tutaj część jeździmy po asfalcie, część po jakimś piasku, żwirze i tak dalej.
Keep left into long medium right.
Więc taka różnorodność mi jak najbardziej odpowiada.
Into medium left, keep in. Medium right, 100. Crest.
Tam niektóre, ta trasa chyba jest najdłuższa z tych wszystkich w tym evencie aktualnym, którym jadę. Potem są krótsze i chyba minimalnie...
Medium left.
Wow.
Keep left.
Są krótsze nawet o połowę i też minimalnie krótsze.
Medium right. Medium left. Easy right.
Dobra, medium left, easy right, to praktycznie nie trzeba hamować, wystarczy po prostu lekko zdjąć palec z triggera.
Very long, keep in. Tightens over crest.
Oj, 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 oj. Okej, no to już cofamy. Niestety niepotrzebnie tutaj, kurczę, zahamowałem przy skręcaniu i po prostu wyrzuciło mnie poza trasę. No, trzeba na to uważać, bo na takiej nawierzchni naprawdę bardzo łatwo wpaść w poślizg, w drift, a potem już jest ciężko opanować takie auto.
Medium right opens into medium right. Into medium left.
No bo jak usłyszymy medium, to już lepiej hamować przed zakrętem i raczej starać się wziąć go
Over crest.
oczywiście zaczynając od zewnętrznej strony łuku, żeby móc się potem wyrobić w razie czego. Tutaj też przy takich trasach rally nie musimy się martwić o przeciwników, bo my tutaj tak naprawdę sami jeździmy.
60, easy left. 80.
Ok, jak na razie w miarę ok nam idzie. Tam jeden flashback był użyty. Ale to też ze względu na was, bo ja możliwe, żebym sobie przejechał całą trasę od początku, chociaż pewnie też by mi się już nie chciało. Ja musiałbym być naprawdę zapaleńcem, żeby takie coś robić. No ale żeby to się jakoś oglądało, tak? Bo oczywiście zdaję sobie sprawę, że niektórzy mogą mieć troszeczkę pretensje do mnie, że ja tam używam tych flashbacków, bo niektórzy uważają to za oszustwo po prostu.
No ale cóż, no skoro gra takie daje możliwości, no to już w kwestii każdego z osobna jest, czy będzie to używać, czy nie, według mnie.
Medium right. Easy left.
Ja się po prostu nie chcę męczyć z tym.
Easy right over crest. Easy right 100.
Okej, tu mamy metę.
Over finish.
Over finish, przez finish. Dobra, które miejsce? Pierwsze. No i bardzo ładnie pojechaliśmy. Także to jest pierwszy wyścig.
That was awesome. You gotta show that to the world. Put it on YouTube.
Yeah, wstawię to na YouTube'a, spokojnie, nie martw się. Zobaczcie, że w sumie minimalnie przegraliśmy z jakimś Darrenem Lynchem. No i zobaczmy, jaka teraz trasa nam się pojawi. Okej, widzę, że inna pora dnia trochę jest. Albo to jest wschód, albo zachód. Strzelam, że jest to zachód, bo potem pewnie będziemy po ciemku jechać, a potem w dzień. Możliwe, że tak będzie. M40. Myślałem, że tam jest napisane na rejestracji M249, <laughs> a to było M49. Dobra, może trochę pojadę teraz z widoku zewnętrznego.
80, easy left over crest.
Chociaż o wiele lepiej mi się jeździ właśnie zza kierownicy, ewentualnie na masce.
Medium left into
Nie wiem czemu, bo w sumie przy takiej kamerze więcej widać. Od razu widzimy ten zakręt, jak mniej więcej się
easy right.
prezentuje.
Keep right over crest.
No ale widocznie już tak mam.
Medium left long.
Aczkolwiek nie w każdych wyścigach, to po prostu zależy.
Medium right into crest.
Ale myślę, że ta pora dnia jest dosyć ciekawa, więc mogę wam właśnie pokazać tutaj różnorodność, jaka się prezentuje na tej mapie. Oh shit.
Medium left.
Dobra, nie będę tutaj flashbackował, trudno. Zdarza się.
Keep right into hard left.
Mamy trzecie miejsce. Kurde, ten Darren Lynch jest przed nami.
Medium right.
Dobra, mam nadzieję, że dziś... A zobaczcie, że to jest właśnie krótsza trasa, bo już mamy ponad połowę zrobioną.
80, keep right.
Dobra, czekajcie, spróbuję sobie nadrobić.
Crest. 60. Hard right cut into easy right cut. 60. Easy left cut. Care into medium left over crest, into medium right over narrow bridge. Into easy left, keep in.
Oh, fuck. Nie, nie, dobra. <laughs> To muszę już cofnąć. To nie miało prawo się zdarzyć.
Cholera. No niestety słaby czas będę miał pewnie. Ta, trzecie miejsce, przez to właśnie, że tam uderzyłem i wypadłem poza trasę. Zobaczymy, jaka jest ogólna klasyfikacja. No jest na drugim miejscu. O kurczę, minimalnie wygrywam tylko z Maxem Davisonem. Ten Darren mnie nieźle odskoczył. No ale dobra, postaramy się tutaj o złoty medal. Tak, tak jak mówiłem, właśnie teraz jest noc. I możliwe, że potem jeszcze raz będziemy jechać w nocy. Albo już rano, w dzień. A potem w jakiejś złej pogodzie, chyba że niedługo się rozpada i tak dalej. No zobaczymy. Dobra, pokażę wam jeszcze z zewnątrz chwilę.
100. Left into easy right over narrow bridge.
Bo chyba w nocy z zewnątrz jeszcze nigdy nie jeździłem. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Easy left, keep in.
Nie kojarzę, żebym pokazywał wam.
80.
Okej, to widzę, że już jest troszeczkę dłuższa trasa.
Easy left, keep in.
Na pewno dłuższa niż ta poprzednia.
Keep right. Medium left long onto gravel. Crest jump.
Oj, tu jest wyskok, trzeba uważać.
Medium right. 150. Keep left into long medium right. Into medium left. Medium right, 100. Crest jump.
Kurde, naprawdę to muszą być niesamowite emocje, jeżeli się jeździ w takim aucie i się jeszcze kieruje nim, to już w ogóle.
Medium left, very long.
Naprawdę trzeba mieć zimną krew tutaj.
60, medium right into medium right into medium left.
Bardzo fajnie to się prezentuje, bardzo mi się to podoba. No to już jednego doganiamy, jak widzicie.
100, keep left.
Bardzo wolno tutaj jedzie. Nie radzi sobie chłopak, boi się.
Medium right.
<laughs>
Medium left. Easy right. 60, jump. 60, medium left. Medium right, very long, over crest.
No, trzeba będzie go minąć, tak jakoś kulturalnie. Dobra, udało się.
Keep left over crest. Medium left.
Nie uszkodziłem go, ale mi świeci kurde w tył.
Medium right opens into medium right.
Ale dobra, już go mijamy, więc nie będzie nam, myślę, przeszkadzał.
Into medium left, into care, hard right cut, into medium left cut.
O kurczę, ale tutaj zakręt dziwny.
60, easy right into keep right over crest. Medium left into easy right. 80. Easy left. Care over tight narrow bridge, into hard right. Medium left into
Wow, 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 za późno się strzeliłem, że to jest taki zakręt. Cholera jasna.
keep going.
Skupiłem się na tym, żeby się zmieścić <laughs> na tym moście.
Medium right, keep
A to taki ząg.
medium right, tightens into medium right.
Dobra.
Easy left. Care medium right over narrow bridge.
Easy left to easy left. Teraz przegonimy kolejnego.
Big cut. Easy right into crest. Easy right into medium left into hard left.
No jedź. Holy shit, sorry. Oczywiście tak się nie powinno robić, no ale cóż. Chciałem go jak najszybciej wyprzedzić. Bo Darren chyba już kończył wyścig. Zobaczymy, jaki my będziemy mieli czas. Chyba będziemy pierwsi, co? Tak jest. Ciekawe, czy mamy dużą przewagę nad nim w tym wyścigu. No 3 sekund, czyli się trochę do niego zbliżyliśmy. Mamy 2 sekundy straty. Od tamtego Davisona odskoczyliśmy i to nieźle. <clears throat> Także jest ok. 11 sekund mam przewagi nad nim, więc myślę, że już raczej trzeciego miejsca nie zajmiemy. No ale wiadomo, wszystko się może zdarzyć. Ok, no, czyli teraz mamy jakąś taką trochę gorszą pogodę, ale to już jest raczej dzień, a nie noc. Także ciśniemy dalej. Ciekawe, ile bonusów udało mi się zrobić, bo oczywiście przy każdym wyścigu jeszcze mamy dodatkowe możliwości na zdobycie punktów właśnie w postaci tych bonusów.
60. Easy left cut into easy right. Crest into easy right, keep in.
A wy jak na przykład wolicie jeździć w jakichś samochodówkach?
Medium left into hard left cut.
Wolicie właśnie kamerę z zewnątrz, czy bardziej wewnątrz, czy też właśnie zależy od gry, tak jak u mnie, w moim przypadku?
Over crest.
Dajcie mi znać w komentarzach, jestem właśnie ciekaw, ile osób woli jazdę wewnątrz, a ile z zewnątrz.
Medium right into easy left. Easy right into medium right. Medium left. Hard left cut into medium right. Medium left.
Kurde, ale ciężka trasa. Troszkę chyba pada, co?
40.
Albo mi się zdaje, tak, pada.
Easy right very long, over crest.
Dodatkowe efekty na ekranie. Naprawdę fajnie to wygląda. Szkoda, że YouTube, kurczę, tak kompresuje filmiki, bo naprawdę
Crest. Keep left over crest, medium right.
ta gra naprawdę ma już sporo lat. Znaczy sporo, no już trochę ma, tak?
Medium left very long.
Kilka lat na karku. A i tak nawet dosyć ciekawie wygląda. Bardzo mi się podoba.
Crest into medium left.
A teraz te wszystkie Forzy, GTR i te inne są takie, kurczę, bardzo sztywne te auta.
Medium right onto tarmac.
One ledwo coś rozwalają w tych grach. Ale wiadomo, no to są już restrykcje tych
Keep left 60.
Easy right.
producentów tych aut. Oni po prostu nie zezwalają na to, żeby pokazywano, jak się te auta psują.
Easy right, narrows over finish.
O, okej, tu już jest finish, nawet nie zauważyłem. Które miejsce? Pierwsze, nice! Czyli widzę, że chyba przeganiamy już powoli tego typa. Zobaczmy. 2 sekundy. Tak jest, mamy pierwsze miejsce. No, dosłownie 1/10 sekundy nas dzieli. Oh, od podium. I teraz chyba już ostatni wyścig idziemy, co? Teraz będzie już chyba lepsza pogoda, mam nadzieję. I będzie to już południe, co najmniej. Tak jest. Już nawet zachód się zbliża. Czyli od zachodu do zachodu jedziemy. <laughs> Bo pierwszy wyścig chyba też był przy zachodzie. Finish without taking damage. Spoko, postaram się. Na koniec będziemy mieli podsumowanie, ile bonusów dostaniemy. Tutaj oczywiście można było zdobyć 5, bo 5 wyścigów było.
Easy left, keep in. Crest. Into medium left.
Teraz zobaczymy, zaraz się okaże, jaka ta trasa jest długa.
Medium right. Medium left.
Trochę wystarczy, że po prostu wygram ten wyścig i już będę mógł być spokojny, że zdobędę złoty medal.
Keep right over crest. Medium left long. 60.
Więc po prostu muszę zająć pierwsze miejsce.
Crest into keep left over crest. Into medium left. 80, hard right.
Oj. Tu ostry zakręt, trzeba uważać.
Right.
Okej, taka średnia trasa widzę chyba. Albo nie, w sumie też długa dosyć.
Easy right, don't cut. Easy left.
Dopiero pierwszy checkpoint.
80. Crest into medium right, into over big crest jump. Into medium
Wow, ale skok, masakra. Takie skoki głównie były w Need for Speedach. Tam to non stop się skakało, nie wiadomo ile. Okej, udało się wybrnąć z tej sytuacji, było naprawdę gorąco.
Keep left over crest into
Jak widzicie, staram się w miarę jeździć tak, żeby nie używać tych flashbacków, no ale jak już czasami nie wyjdzie, no to jednak już użyję.
medium left.
Ale na przykład teraz mógłbym to użyć, bo i tak mnie wypchnęło poza trasę, ale jednak wolę jechać dalej, bo udało mi się tutaj właśnie wybrnąć z tej sytuacji.
Medium left very long over crest, keep in.
Więc to też nie jest tak do końca, że jeżdżę po prostu byle jak i potem tylko na ham używam tych flashbacków.
Medium right. 80.
Także też to musicie mieć na uwadze, że tak powiem.
Medium right. Medium left. 80.
Uuu, shit. Co ja zrobiłem?
Into medium right.
W ogóle myślałem, że w drugą stronę gdzieś zakręt jest.
Medium left.
O, spokojnie.
60.
No, ta trasa jest naprawdę wymagająca.
Very long, keep in, over crest.
Dosyć.
Crest. Into crest, medium left to medium right.
Wow, kolejny skok.
To medium left, very long.
Skok jest naprawdę też ciężkie, bo wystarczy, że przed samym skokiem gdzieś skręcimy, nasze auto już gdzieś leci w bok.
Crest mid.
Nie da się nim kierować w powietrzu <laughs> jak w GTA.
Into medium left. Crest mid. Medium right onto tarmac.
O, jedziemy na asfalt, nice.
Keep left, 60.
Też trzeba często uważać na takie odłamki, które leżą
Easy right.
na drodze, jeśli tam ktoś gdzieś zgubi zderzak, bo często gra się buguje, fizyka nie ogarnia i jeśli się wjedzie na taki zderzak, czy na jakąś po prostu część od auta, to możemy nagle stracić właśnie panowanie nad kierownicą.
Easy right. 80 over narrow bridge. Easy left. Easy right, keep in. 80. Finish.
I pierwsi! Nice! Czyli już mamy zapewnione złoto, słuchajcie. 10 sekund przewagi. Ho, ho, ho. Słabiutko, koleś. No dobra, będzie jeszcze jakaś przemowa, jakaś gadka. Nie, nic nie było. Kurde, tak fajnie poszło. O! Completed Objective 4 mamy, czyli udało nam się zrobić 4 z 5 bonusów. No i mamy złoty medal Finlandii. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, bo był o wiele dłuższy, a chcieliście dłuższe odcinki z Dirta. Zatem proszę bardzo, na życzenie spełniam Waszą prośbę. No i tyle, słuchajcie. Dzięki serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Jeśli tak, to oczywiście dajcie łapkę w górę i skomentujcie film. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Hej!